Partnerem podcastu jest grupa Enea. Cześć, witaj w najnowszym odcinku podcastu Pro N G O. W dzisiejszym odcinku moim gościem jest Sylwia Gajda z hotelu Mercure Kraków Stare Miasto. Cześć Sylwia.
Cześć.
Porozmawiamy na temat tego właśnie, jak C S R, jakie działania w ogóle hotel też może podejmować, żeby zatroszczyć się i o lokalnych dostawców, i o swoje otoczenie, ale w takim, myślę, bardzo przyjemny, pozytywny sposób, ponieważ przyznaję Wam, miałem okazję gościć tam na jednej kawie, jednym spotkaniu, no i ten obiekt jest po prostu przepiękny, dlatego też postanowiłem dzisiejszy odcinek skierować tej tematyce, czyli odpowiedzialności, współpracy hotelu z lokalnymi dostawcami. Ale tutaj dzisiaj mój gość, mam nadzieję, przybliży nam ten wątek szerzej, dlatego pierwsze pytanie rozgrzewkowe, Sylwio, do Ciebie. Współpraca z lokalnymi dostawcami musi mieć miejsce, żebyście mogli też funkcjonować. Powiedz mi proszę, ilu dostawców z jakich obszarów zasila Wasz obiekt?
Na co dzień ogólnie współpracujemy z około sześćdziesięcioma dostawcami średnio. Są to nie tylko lokalni dostawcy, pewnie nie dalibyśmy rady tylko na lokalnych dostawcach się oprzeć. Możemy tych dostawców na takie grupy podzielić. Część z nich to są dostawcy usług, takich jak pranie, sprzątanie, usługi ochrony. Część z nich i ta największa to są dostawcy żywności, napoi, ale mamy też dostawców oczywiście środków utrzymania czystości, tekstyliów czy artykułów technicznych.
Mhm. I dostawcy współpracują z Wami na wielu płaszczyznach, są, jest ich kilka kategorii. Natomiast to, co mocno przykuwa uwagę, wchodząc od razu do Waszego obiektu na ulicy Pawiej, no właśnie, to liczne produkty oraz nawiązanie do regionu. I tutaj nie wiem, czy Państwo mieli okazję, nasi słuchacze, czy mieli okazję gościć u Was, jeśli nie, to zapraszam serdecznie. Ale właśnie skąd pomysł tej aranżacji lobby, tego wejścia i w ogóle współpracy na tak szeroką skalę z dostawcami?
Mercure to taka wyjątkowa marka sieci Accor, której tożsamością jest właśnie lokalność. Każdy Mercure hotel jest inny. Każdy ma inny wystrój. Każdym można zobaczyć nawiązanie do miejsca, w którym hotel się znajduje. I ta lokalność jest takim kluczowym elementem tożsamości marki i możemy ją zobaczyć właśnie w wystroju, w lokalnej kuchni, w promowaniu lokalnych produktów, lokalnych usług.
W takiej współpracy z lokalnymi instytucjami, z promowaniem lokalnego rzemiosła. Ale w naszym hotelu nie, nie tylko nawiązujemy do samego Krakowa, w którym się znajdujemy, ale staramy się też naszym gościom pokazać, co jest w naszym regionie, w Małopol- Małopolsce takiego dobrego.
Mhm. E, no i właśnie, jeżeli mogłabyś przytoczyć nam kilka przykładów takiej współpracy, to znaczy z tymi lokalnymi dostawcami, kim są te organizacje, kim one mogą być?
Współpracujemy na przykład z Małopolską Pasieką, z winnicami, które znajdują się w Małopolsce, z tłocznią ekologicznych soków, ale współpracujemy również z instytucjami kultury, takimi jak na przykład Muzeum Szopek Krakowskich. Co roku można taką szopkę w naszym lobby hotelowym zobaczyć. Naszych gości zabieramy na spacery śladami szopek krakowskich. Współpracujemy z Muzeum Obwarzanka. Organizowaliśmy kilkukrotnie warsztaty robienia obwarzanków dla naszych gości. Raz się odbyło to na miejscu w hotelu, raz w samym Muzeum Obwarzanka.
Mhm.
Nasza współpraca dotyczy też również szkół, bo współpracujemy ze szkołami branżowymi w Krakowie.
Mhm.
Uczniowie szkół mogą się uczyć zawodu u nas i przygotowywać się w takim miejscu do, do swojej przyszłej pracy zawodowej.
E, wspomniałaś o winnicach, wspomniałaś o mocno lokalnych firmach, takich pewnie niedużych, e, organizacjach, które działają tutaj w regionie Kraków, Małopolska. Powiedz mi proszę, bo o ile wiemy, czego możemy się spodziewać po współpracy z dużymi organizacjami, z dużymi koncernami, o tyle jak ta współpraca może przebiegać z tymi mniejszymi podmiotami, jeśli mogę je tak nazwać, e, czy ona jest wymagająca, czy ona jest, e, bardziej wymagająca z waszej perspektywy?
Z, naj, z naszej perspektywy ta współpraca jest bardzo przyjemna. Małe przedsiębiorstwa, niewielkie manufaktury bardzo chętnie nawiązują z nami współpracę, bo jest to dla nich okazja do wypromowania swoich produktów. W naszym hotelu gości wiele osób z całego świata i dlatego też te małe, mali, mali producenci chętnie te swoje produkty do nas przywożą, przynoszą.
Mhm.
Są też ma, bardzo elastyczni. My przygotowujemy nasze produkty, personalizujemy je i dla tak niewielkich przedsiębiorstw nie ma, nie ma z tym żadnego problemu. Można zobaczyć u nas specjalnie dla nas przygotowane etykiety na produktach tych przez lokalne firmy przygotowanych. Jeszcze tak wspomnę, bo mówimy o marce Mercure jako tej czerpiącej z lokalności, ale żeby jeszcze lepiej tą lokalność promować, stworzono taki program, który nazywa się Discover Local. I ten, ten program skupia się właśnie na takich trzech elementach: lokalni partnerzy, lokalne produkty i wydarzenia promujące właśnie te dwa obszary. I na tych produktach lokalnych właśnie takie logo tego programu Discover Local, czyli odkryj to, co lokalne, można zobaczyć w naszym hotelu.
Mhm. A czy jeżeli mówimy o współpracy z takimi lokalnymi dostawcami, z różnymi pewnie też organizacjami, czy możemy traktować ten zakres jako element współpracy w ramach waszej strategii społecznej odpowiedzialności biznesu, strategii takiej C S R-owej?
Jak najbardziej. Mówimy oczywiście o kwestiach środowiskowych, czyli o skracaniu łańcucha dostaw, to, co ma bardzo duży impact na nasze środowisko naturalne, ale też mówimy o aspektach społecznych i etycznych. Chcemy naszych dostawców znać i mieliśmy już kilkukrotnie okazję odwiedzić naszych dostawców, naszych producentów na miejscu tam, gdzie te produkty powstają. I zobaczenie tego miejsca, posłuchanie właściciela, który z pełną pasją podchodzi do tego, co robi, jest niesamowitym doświadczeniem. Możemy zobaczyć, jak naprawdę te produkty powstają, w jakich warunkach i kto je dla nas przygotowuje.
Czyli można powiedzieć, że to jest taka pewnego rodzaju też głębsza więź. Mówię tutaj o tym, że może, można poczuć, zobaczyć, w cudzysłowie dotknąć tego produktu jeszcze przed jego, przed powstaniem albo w miejscu, gdzie on powstaje, co też myślę, że ma bezpośrednie przełożenie na klimat, jaki panuje w waszym, w waszym obiekcie. Bo powiedz mi proszę, jeżeli mielibyśmy zdefiniować takie trzy obszary, trzy rzeczy, które najbardziej mogą zaciekawić i zainspirować gości hotelu, co to by było?
Na pewno będzie to wystrój, który nawiązuje mocno do Krakowa, a właściwie najbardziej do Zamku Królewskiego Wawelu. To elementy, które są inspirowane właśnie tym, jak Wawel wygląda. Pierwsza rzecz, która najbardziej rzuca się w oczy oczywiście po wejściu do hotelu, to jest tak zwany brand wall, czyli nasza markowa ściana. W naszym hotelu w Mercure Kraków Stare Miasto jest to taka imitacja głów wawelskich z sali poselskiej na Wawelu. Podłogi, ściany, wszystko inspirowane jest tym, co na Wawelu można zobaczyć. Drugim takim obszarem na pewno będą lokalne produkty. Mówimy tu o tych produktach powiedzmy spożywczych od naszych lokalnych dostawców, ale mamy też na potrzeby naszego hotelu stworzony specjalny wzór, krakowską wycinankę, którą można zobaczyć w elementach stroju naszych, naszych pracowników, na kubkach na przykład, w których można się rano napić kawę na śniadaniu. Nasi recepcjoniści, recepcjonistki ubrani są w stroje inspirowane strojami krakowskimi. No i trzecim obszarem, takim chyba najważniejszym w hotelu jest obsługa i to, jak my rozumiemy gościnność. My z chęcią opowiadamy o Krakowie, o tym właśnie, co jest w nim takiego niesamowitego. Nie opowiadamy tylko o miejscach takich oczywistych. Stworzyliśmy dla naszych gości specjalną mapę z atrakcjami Krakowa i z tymi oczywistymi i z tymi mniej oczywistymi, o których nie pisano do tej, do tej pory w przewodnikach.
Brzmi to pięknie, brzmi kusząco, także pozostaje mi zaprosić słuchaczy do tego, aby odwiedzić hotel Mercure na ulicy Pawiej w Krakowie. Czy to podczas noclegu, czy dłuższego pobytu, czy też być może lunch, przerwę kawową, żeby zajrzeć i zobaczyć to piękne wnętrze. Ale jedno pytanie na sam koniec jeszcze mi tutaj gdzieś tam towarzyszy. Czy współpraca, która z waszej perspektywy jest nawiązana aż z tyloma dostawcami, czy twoim zdaniem będzie rozwijana, będzie kontynuowana, czy będziecie poszukiwać być może nowych, ciekawych produktów regionalnych?
Oczywiście, że tak. Będziemy poszukiwać nowych produktów. Chcemy pokazywać naszym gościom, jakie skarby kryje w sobie Małopolska.
I też chcemy się zmieniać, nie chcemy stać w miejscu, także na pewno czymś w tym roku naszych gości zaskoczymy.
Także bardzo się cieszę, miło mi to usłyszeć i jeżeli wśród naszych słuchaczy znajdują się być może jakieś firmy, organizacje, które mają unikalne produkty, no to myślę, że wiecie już, gdzie adresować pewne zaproszenia do rozmów. Myślę, że to jest jak najbardziej wskazane. Sylwio, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę i nagranie tego odcinka podcastu Pro N G O, podczas którego no myślę, że zaciekawiliśmy naszych słuchaczy no, samym podejściem, ale też połączeniem prowadzonych działań z tematami C S R-owymi, które są Wam bardzo bliskie i towarzyszą Wam praktycznie każdego dnia. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam do Mercure Kraków Stare Miasto.
Do zobaczenia.